Czołem buntownicy. No, witam oczywiście innych gości na naszym kanale, bo wiem, że i tacy się tutaj pojawiają. Łukasz 87 z tej strony. Dzisiaj temat no, taki wspominkowy, sparring z sojuszem BadBull, sparring z dnia 3 listopada 2020 roku. Ciekawy pojedynek. BadBull w tamtym czasie no, w ścisłym top 10 światowego rankingu. My też byliśmy w tym ścisłym top 10 światowego rankingu. Tam BadBull delikatnie wyżej, bo nad nami. No to jest mało istotna informacja, natomiast to, co na pewno ciekawe, to to, że umówienie tej gry potrwało ponad rok. I to nie jest żart. Jakby BadBull nigdy nie odpisał, że nie zagramy, zawsze był chętny na tą grę, ale jakaś tam była wymówka, a to kwestie zdrowotne, a to tam nie było składu, a to znowu czas nie pozwolił. Zawsze jakby lider sojuszu pisał, że no kiedyś zagramy, odezwiemy się do was, faktycznie się odezwali. No tak już chcieli grać, to faktycznie rękawice przyjęliśmy. Natomiast warunki tutaj narzucone przez rywala, no takie standardowe, jak na tutaj takie wymagania międzynarodowe, mapa dla 10 graczy w wersji 1.0 z losowym doborem państw 5 na 5, gra bez złota, 2 dni pokoju dla graczy, 3 dni dla, 2 dni dla botów, 3 dni dla graczy, wiadomo. No i ten losowy dobór państw, to taka zawsze zagadka. Zobaczmy, jak to wyglądało. Jeżeli chodzi o nasz zespół na pozycji numer 1, nasz taki nadworny kronikarz, dziennikarz, twórca rankingu top 10 sojuszy. Jak nie znacie, to poszukajcie. Gracz Teofel. Następnie mamy tutaj USA, no chyba znienawidzone przez wielu graczy na tej mapie USA, bo to zawsze taki drobny problem. Tam nasz miłośnik supportu, myślę, że się nie obrazi, jeżeli tak powiedziałem, Alcord. Pozycja numer 3, debiutant w naszym składzie, Sojan Wielki, też pierwszy mecz o punkty. Dobrze się pokazał w grach treningowych, tu też liczymy, że Sojan da radę. Pozycja numer 4, Niemcy, tutaj zagrał Zabisimo, bardzo solidny gracz, też niezbyt długo w naszym sojuszu, ale zagrał kilka pojedynków po punkty, dobrze się pokazywał, tutaj też mam nadzieję, że nas nie zawiedzie. No i oczywiście gracz numer 3, 5, tu mamy Związek Radziecki, tam wpadam ja. Ok, jeżeli chodzi o rywala, mamy Jugosławię, tam mamy pana Donalda, bardzo fajny gracz, polecam, jeżeli chodzi o jakiekolwiek kontakty, duża kultura osobista. Sporo pogadaliśmy już po sparingu. Jeżeli chodzi o koniec zawodników, mamy Turcję, tam mamy gracza, który się nazywa Amir i co ciekawe, to też się dowiedziałem już po sparingu, Amir jest Turkiem, więc myślę, że jak wpadł do Turcji, to dla niego było całkiem fajnie, pewnie się nie obrazi, że tak teraz powiedziałem. Francja, tutaj gracz, który ma taki dziwnik Kopsekis, nawet nie wiem, czy dobrze czytam. Nie znam nic, nie wiem o tym graczu, aż myślę, że tu nie ma co długo przy nim zostawać. Włochy, pan Robert Niszczyciel, pan Robert z miasta Michigan w USA.
I Hiszpania, tutaj Mateusz San, też ciekawa nazwa, ale jak widać też statystyki całkiem fajne. Zatem ogólnie jak w większości graczy BadBulla całkiem dobrze to wyglądało. No patrząc oczywiście na rozkład państw na mapie, jedno mi się tylko nasuwa, no to jest fatalnie taktyczna pozycja. USA, Związek Radziecki, wiadomo, same problemy. Dwa kraje wyspiarskie, tutaj mam na myśli Wielką Brytanię, no i Szwecję wyspiarska, bo też trzeba Bałtyk przepłynąć, to bardziej miałem na myśli. No na pewno tutaj w dużo lepszej sytuacji jest nasz rywal Sojusz BadBull. Ale zobaczmy, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o mapę. Tutaj mamy sytuację z drugiego dnia, kiedy kończył się okres pokoju dla botów. Standardowy ruch, który został wykonany, też nic specjalnego. Wielka Brytania przeprawia się przez wodę do Holandii. Holandia jest zajęta, wiadomo, o co chodzi. Generalnie troszkę na Libii nie chcieliśmy lądować w Brukseli, tam się baliśmy, że Francja pójdzie do przodu, zajmie tą Brukselę, to wiadomo, to Wielka Brytania zostanie na wodzie, albo jeszcze wróci na wyspę. Niepotrzebny problem, i tak mieli przewagę na kontynencie, więc tutaj wariant w pełni bezpieczny i też zrozumiały. Wiadomo, że Hiszpania do przodu, tutaj też no, troszkę nas zaskoczyła, zajmując ten Luksemburg, ale może nie z tego, że się tego nie spodziewaliśmy, tylko to, że zrobiła tak szybko, bo tam dosłownie brakło o włos, żeby Niemcy, tak żeby Zabissimo ten Luksemburg wziął. No, brakło niewiele, wiadomo, kolonia, pewne zagrożenie tutaj się pojawiło, na pewno trzeba na to uważać. Włochy też nie próżnowały, też poszły do przodu na całej linii. Tam troszeczkę zajęły, jeżeli chodzi o Szwajcarię, to akurat nie problem, natomiast najgorzej z tą Austrią, bo tam jedna kluczowa prowincja, która bezpośrednio jakby dotyka Monachium, a to taki punkt newralgiczny. Oczywiście tutaj Jugosławia też troszkę poszalała, bo puściła całe swoje wojsko akurat na północ Francji, tam się rozlokowała w okolicach Nens. Zabissimo nie spał, poszedł do przodu, przejął co mógł, zajął i już się wycofał. To mam na myśli Szwajcarię, mam na myśli Austrię. Te tereny nie były nam potrzebne, bardziej chodziło nam o to, żeby zachować dystans tutaj od rywali, żeby widzieć, mieć ewentualnie czas na reakcję, jeżeli coś tam by się z tamtego kierunku pojawiało, no bo to było akurat wysoce prawdopodobne, że tam będzie chciał rywal coś nie coś zagrać. Szwecja, tutaj oczywiście standardowy ruch, wojska ruszyły z Półwyspu Skandynawskiego, troszkę z tyłu się Teo zatrzymał słusznie, przeciwnik jakby nie widział całego jego wojska, tak to powinno wyglądać. No i USA, na które bardzo liczyliśmy, które długo płynęło, ale w końcu dopłynęło. Tak naprawdę plan na lądowanie był w Niemczech, potem w międzyczasie jak się udało zająć Holandię, to do Holandii wojska się amerykańskie skierowały, ale wydarzyła się dość ciekawa rzecz, o której na pewno warto wspomnieć. Jakby tutaj algorytm płynąc niszczycielem zauważył pewien ruch wojsk we Francji, tu szły wojska na północ. No i to sprawdzić, co to za oddziały, wpłynął tam tą cieśninę koło Bordeaux. Oczywiście Francja go zauważyła i tak to wyglądało, jakby się delikatnie przestraszyła, że tam za chwilkę pojawi się desant na jej tyłach i część wojsk granicznych została po prostu odesłana tutaj do Normandii, na Lazurowe Wybrzeże.
I ta obrona granicy francusko-niemieckiej głównie spoczęła na barkach sojuszników. Nietypowe zagranie, dla nas oczywiście na pewno bardzo korzystne, na pewno poprawiło naszą sytuację na froncie. Jeżeli chodzi o wschód, tutaj dwóch graczy, Związek Radziecki, Turcja. Jeżeli chodzi o Związek Radziecki, no to też standardowo nic specjalnego. Ruszamy tutaj przez Rumunię, żeby ten front skrócić bezpiecznie, żeby tam się w kierunku stolicy przebijać. Oczywiście część wojsk też tutaj się ustawiła na granicy turecko-radzieckiej. Tu chodzi mi o góry Kaukazu, bo tam wiadomo 12 godzin trzeba przez te góry biec. Wiadomo, wtedy jest troszeczkę szybciej. No i co? Turcja też nie próżnowała, większość wojsk przerzuciła na tą stronę europejską, zaczęła zajmować tutaj, jeżeli chodzi o tereny tutaj w Bułgarię, tak, jak powiedzieć Węgry, to Bułgarię. Okej, wracamy tutaj. A, jeszcze ważna sprawa, no tak, przecież wojska tutaj zostały ewakuowane z Afryki, z Malty, mówimy o wojskach brytyjskich, które tu znalazły gościnę w Związku Radzieckim. Na pewno te oddziały się przydadzą, na początek obstawiły Krym, żeby nie było żadnej przykrej niespodzianki. Okej, i front zachodni, okres pokoju się kończy. Sojan od początku budował tylko artylerię, więc ta brytyjska artyleria zgrupowana jakby w jednym oddziale od razu zaczęła ostrzeliwać wojska hiszpańskie, które okupowały Luksemburg. Tutaj wiadomo, że tam nie było fortyfikacji, wiadomo, że ten Luksemburg nie dawał żadnego bonusa do obrony, więc jakby Hiszpania poniosła duże straty, musiała się w końcu wycofać. W to miejsce oczywiście wskoczyły wojska brytyjskie, odbiły Luksemburg z naszej strony. Co ciekawe, to już warto to podkreślić, wojska amerykańskie się wyładowały, zaczęły oczywiście iść w kierunku frontu, ale w międzyczasie, kiedy jeszcze wojska amerykańskie w większości były na wodzie, Belgia dała prawo przejścia właśnie Stanom Zjednoczonym. Widząc to, Alporet jakby zawrócił, wylądował bezpośrednio w Belgii, nawet nie wiem, czy rywal był świadomy tego, że to się stało. Tak czy siak na flance pojawiła się całkiem spora liczba żołnierzy amerykańskich. To też dobra wiadomość, bo przecież przebijanie się przez tego bota by zajęło ponad 12 godzin, a tutaj tak naprawdę mieliśmy już sprawę wygraną, bo te wojska już tam były, tylko czekały na atak. Wobec takiego ruchu, no już Belgia nie była zagrożeniem. Sojan zrobił tak zwany gambit królowej. Polecam serial, bardzo fajny. Połączył wojska jakby w jedną wielką wieżę w Luksemburgu i tą wieżą rozpoczął jakby takie działania zaczepne w kierunku Francji, w kierunku Hiszpanii i tutaj no jakby sytuację próbowała ratować Jugosławia, ale widząc, że od północy nadciągają wojska amerykańskie, no, zauważył w pewnym momencie te oddziały, postanowił wybrać bezpieczniejszy wariant, wycofał się i zaatakował Niemcy. Też jakby nie do końca sprawdzili, jak to wygląda, bo tam szykowała się już do kontrofensywy armia szwedzka. No i te połączone siły szwedzko-niemieckie jakby ruszyły do kontrofensywy, jakby spotkały się razem z tymi wojskami jugosłowiańskimi. Tu przypominam, że Jugosławia tam miała 100% swoich sił, doszło do wymiany artyleryjskiej. No, nie było łatwo.
Włochy do przodu odbiły to, co nie zdążyły, tam Monachium było zagrożone, ale znowu połączone siły szwedzko-niemieckie jakby zatrzymały ten pochód. Tutaj jeszcze taki fajny manewr Zawisimo chciał zrobić, chciał wjechać na tyły przeciwnika. Widząc to, Francja trochę spanikowała, wycofała wojska do Nens, też słabo z jej strony, bo zostawiła te wojska Jugosławii jakby na pastwę Niemiec i Szwecji. No ale okej, no taki był ruch, też jakby tutaj widząc to, Jugosławia nie miała wyboru, też się musiała wycofać. Zabisimo wrócił na pozycje wyjściowe, bo w końcu tam przez te Alpy nacierali Włosi. I tu jeszcze doszło do tego oblężenia Nens, tak, bo tam się, co prawda był bunkier pierwszego poziomu, ale skoro się udało zamknąć całą armię jugosłowiańską i tam niedobitki francuskie, to i doszło do oblężenia tego miasta. Skoro tak naprawdę stoją jak to dużo artylerii, to trzy armie no dość pokaźnych rozmiarów zdecydowaliśmy się na bezpośrednie natarcie, żeby to miasto spróbować po prostu przejąć. Tutaj jeszcze z flanki pojawiały nam się jednostki jugosłowiańskie, głównie pancerne, ale tam oczywiście Zabisimo czujnie, jakby nie było możliwości, żeby to przeskoczyć. Druga strona mapy, tutaj same wesołe rzeczy. Turcja oczywiście zajęła tak jak chciała Bułgarię, zauważyła, że nadciągają wojska radzieckie, zaczęła się wycofywać. Poczułem krew, poszedłem za Turcją i to był błąd, bo dostałem w kontrze nieźle bombowcami. Tak naprawdę też źle do tego podszedłem, bo te wojska nie były rozstawione, one to były często pojedyncze jednostki, one po prostu goniły te uciekające jednostki tureckie, więc ta artyleria pozostawała z tyłu. No to jak zawisły patrolem bombowcem nad tym artylerią, to niewiele z nich zostało. Tam straty były dość znaczne, natomiast to, co się stało po drugiej stronie, mówię na Kaukazie, było jeszcze ciekawszym wyzwaniem, bo jakby wkroczyłem na tereny Turcji, szukając jakby trochę takiego zaczepienia, żeby może go ostrzelać. No cóż, no okazało się, że trafiłem na tureckie czołgi. Czołgi oczywiście na forsowny marsz mnie dogoniły, nie dało mi się wycofać. No i tyle było po moich oddziałach, które tam miały zaatakować Turcję. Wracamy do frontu zachodniego. Tutaj już widzimy, Nens zostało zdobyte. No i co? Amerykanie ruszają do przodu. Tutaj jakby Francja no próbuje, nie daje rady, padają te jednostki. Resztki wojsk hiszpańskich się wycofują do obrony Paryża. Sojan oczywiście no ma już czyste pole, rusza, przegania w ogóle wojska francuskie przez całą Francję, zajmuje praktycznie centrum. Tutaj Teo z Zabisimo oczywiście zajmują Lyon i ruszają pod granicę włoską. Widząc to, Jugosławia i Włochy, które świetnie współpracowały, wysyłają oczywiście odwody. Też następuje tutaj zatrzymanie tych wojsk na tej alpejskiej granicy. Jugosławia znowu próbuje tam jakichś podchodów z boku tymi jednostkami pancernymi, żeby się przebić do Monachium. Czujnie nasi grali, tam w ogóle nie było możliwości żadnej dziury, żeby przejść. W końcu Ameryka rusza do przodu na Paryż. No, mamy tam zwarcie, Paryż pada, jest po Francji. Po grze. Francja rozwalona, wiadomo, strata kluczowego kraju, właściwie mapa jest już wygrana, ale co się dzieje dalej? No cóż, no, mamy przełamanie również po stronie włoskiej, padają po kolei Turyn, Mediolan, Włoch odpuszcza w ogóle północną część swojej granicy. Jest tam w zasadzie sprawa opanowana i tak już mamy chyba kończący slajd, tak? No, widzimy tutaj sytuację, gdzie praktycznie mamy zajęte północne Włochy. Zostaje tutaj Jugosławia, która się dość mocno broni, zaczyna budować fortyfikacje, ponieważ tutaj jakby no, nie było możliwości wejścia do Turcji, to spróbowaliśmy obejścia i co? I przez Grecję, przez Albanię udało się dostać na tyły jugosłowiańskie. Tutaj, no troszkę tutaj pan Donald w nocy pospał i przegapił ten ruch. Widząc, co się dzieje z tyłu, do ofensywy poszedł Teo, poszedł Zabissimo. Po kolei te jednostki włoskie, jugosłowiańskie zostały rozwalone. Mamy sytuację praktycznie z głowy. Ruszamy jeszcze tutaj na Turcję, żeby zdobyć punkty. No to wiadomo, też trzeba było poczekać, żeby tamte jednostki przeciwlotnicze dotarły, bo przypominam, że Turcja miała bardzo dużo tych samolotów. Nie tylko, bo później się okazało, że miała też bardzo dużo łodzi podwodnych. Pada stolica Turcji, jest po grze, udało się wygrać. To, co jeszcze w przypadku BadBulla nas zaskoczyło, a co nie wypaliło, to na pewno pomysł na grę, bo BadBull aż w 5 miejscach próbował budować krążowniki. Dwa z tych miejsc wysadziliśmy szpiegami. No, też wiadomo, o co chodziło. No, my mieliśmy kraje, które musiały się przez wodę przebijać. Myślę, że po prostu mieli taki pomysł, żeby nas odciąć od kontynentu, czyli jakby no, przewidywali taką grę, która potrwa dłużej niż te faktycznie 6 tam 7 dni. No ale no cóż, no nie wyszło. Troszkę się udało szczęśliwie parę rzeczy zakończyć, tak czy siak zwycięstwo jest po naszej stronie, zwycięstwo z zespołem BadBull stało się faktem. Ja wszystkim dziękuję za grę, bo to naprawdę było fajne wyzwanie. Na pewno nie było łatwo, to nie tak jak tutaj opowiadam, że a tu się ruszyliśmy, tu rozwaliliśmy. Nie, trzeba było troszkę pogłówkować. No i co oczywiście istotne, dziękuję też no, Wam za to, że dotrwaliście do końca, no bo to prawie 15-minutowy film. Myślałem, że jednak będzie krócej. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia przy okazji kolejnego sparingu. Cześć!